Cześć, tu wazaari, kolejny odcinek Assassin's Creed Odyssey Game Plus. Tym razem spójrzmy na mapę. Jesteśmy przy tej wysepce. Proponuję zrobić zadanie ośla zagwozdka. To jest, jeżeli chodzi o zadania w postaciach. Ośla zagwozdka, proszę, 911 metrów, porozmawiaj z Demokrytem. Jest jeszcze teren nieodkryty, jak widać. Jesteśmy tutaj, Fokida, Achaja. Po drodze zróbmy jeszcze tą lokację. Łapiemy za stery. Musimy się trochę cofnąć. Proszę, tu otaczając nas okręty ateńskie, te niebieskie sowy, właściwie białe sowy na niebieskim tle, to są okręty ateńskie. Widać płetwę rekina. Tamte znowu takie małe, żółte, to są zwykłe handlowe statki. Łupiąc je, no będziemy mieli powiedzmy minusa, ale no, jakieś tam towary można im zabrać. Gniew Posejdona, proszę, taka lokacja. Zatrzymajmy się tu. Skrzynki widzicie oznaczają właściwie dokładną lokację celu podwodnego. Wypuszczamy naszego orzełka. O, co to za zacięcia? Proszę. Jest. Jeszcze tu jest druga skrzynia. I to. Dwa pływające. No nie są to cele i trzecia skrzynia. Dobra. Takie to jest. O, stop, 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 stop. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Odskakujemy to. Zapiszmy sobie, jak gdyby miało nam nie pójść. Ok. I wyskakujemy do wody. Zróbmy to. Trzeba, powiem wam tak, na tej dużej łajbie naszej możemy robić save'y, natomiast pływając po wodzie się save'ów robić nie da. O. Zdobyliśmy przy okazji to, co się montuje na przedzie statku do trenowania, to służy. Ja oczywiście mam założone jakieś tam złoto już, ale ktoś, kto nie ma, może sobie to założyć takie. Ja i gdzie mamy trzecie? Pilnować trzeba też. Tam jest trzecia skrzynia. Pilnować trzeba, żeby nie zabrakło nam oddechu.
Tu też pływają rekiny i może nie być ciekawe. Zobaczcie, podwodny posąg. Jakieś miasto tu kiedyś było. Zapewne, które zostało zalane. Szybciutko płyniemy do trzeciej skrzyni i spływamy stąd. To dosłownie. Dobra. Już nam brakuje na czerwono, mamy pasek oddychania, ale oczywiście zdążymy się wynurzyć z shiftem. Dobra. Zdążyliśmy, żaden rekin nas nie zaatakował. Dobrze, nie mamy ochoty. Zobaczcie, jak wygląda pływanie po wodzie. No duda. Mielibyśmy przepłynąć te 500 metrów do brzegu, to ja dziękuję. Na szczęście nasza łajba jest stosunkowo, powiedzmy, niedaleko i damy radę. Okej. Udało się. Łapiemy za stery. Pewnie, że dobrze wróciliśmy. Tam zobaczcie taki to, co naceluję teraz. O, masz tam zasłoniłem w tym momencie, teraz odsłaniam. Taka łuna pionowa jakby. To oznacza port. Tam, gdzie jak podpłyniemy w to miejsce, to będziemy mogli tego portu zawinąć. Pokażę. O, widzicie, już rzuć kotwicę. Przytrzymujemy E i reszta puszczamy kierownicę, tak jak w nowoczesnych samochodach, które same parkują. Tak samo jest na tym statku. Już wtedy, czajcie, była ta technologia, żeby okręt, wielki okręt sam mógł zacumować. Tam też jest duży, ateński, jak widać. I jesteśmy odkryty nowy region Achaja, stocznia Grecji. Zobaczmy, co powie nam. Nie wiem, czy to dobry wybór, żeby już tutaj zaczynać to. Chyba lepiej było polecieć wątkiem głównym, no ale za późno już, jak tu jestem.
These people sure like building boats.
Z pewnością lubię budować statki, dobra.
You! Come here! I need your help with something.
Oczywiście już. I rozmawiamy.
Come to see the richest man in Achaia, have you?
You don't look rich.
The richest person in any land is the one who wants for the least, and I want for nothing at all.
A jednak mnie wezwałeś.
Rich, wanting for nothing, and calling me over to help. Doesn't make sense.
Ah! <laughs> A mind that thinks for itself. Someone save me from this horror.
<sighs>
Relax, relax. The name's Demokritos, renowned thinker of thoughts, writer of rights, and questioner of answers.
I'm Cassandra, and I've never heard of you.
Probably says more about you than me, Cassandra. <laughs> Now you came here to help, hmm? So happens I've uncovered the whereabouts of three divine mathematical discoveries.
O, to ciekawe.
Mathematical discoveries. Really?
Yes, really. The theorems, when combined with my own, will unlock the greatest mystery in the universe, which, as you know, is a place where mysteries strive to remain locked. Bring these three theorems to me, and I will reward you handsomely.
Okej. Pobawmy się matematyką.
So, you get the theorems, and I get a reward. From a man who seems completely disinterested in drachmae.
<laughs> Drachmae is for idiots. What I offer is far greater than that. But first, the theorems.
Fine. What are they?
Only the greatest achievements of rational thought. The original transcriptions of the Golden Ratio, the Pythagorean Theorem, and Zeno's Paradox.
Co wiesz o paradoksie
Tell me about Zeno's paradox.
Myself excluded, <laughs> Zeno of Elea was the world's brightest philosopher, known for writing paradoxes that could stump anyone.
Zenona?
His work was thought destroyed, but I happen to know the priests in Locris saved it.
Co wiesz o złotym podziale?
About the golden ratio,
Ah, the divine number. It's a guiding principle in architecture, sculpture, and is found in nature too. The original is wasting away in the dirty hands of sculptors in Argos. It should be with a mathematician, like me. <laughs>
To wiesz o twierdzeniu pitagorejskim.
where am I going to find the Pythagorean theorem?
It's all around you, of course. Deceptively simple, but subtly mysterious. The equation was apparently etched in stone. I heard the tale it was lost in sunken ruins between three islands that form a triangle.
I'll find these theorems for you.
Ej, pójdę już sobie.
Come back as soon as you have one.
No zobaczmy, czy mamy to jeszcze w ogóle w zasięgu już. Hehe, ale odkryło się u nas dookoła. No proszę. Tyle znaków zapytania. Paradoks Zenona znajduje się w wybrzeży Lokrydy. Lokryda. Lokryda. To jest to Lokryda. Lakonia.
A, tutaj proszę. Wybrzeże Lokrydy. Gdzieś tam. Twierdzenie Pitagorasa znajduje się pod wodą wewnątrz trójkąta tworzonego przez Tira, Paros oraz coś tam. Paros, o. Tira, Paros i Anafi, tak? Tak, gdzieś tu. I papirus ze złotym podziałem znajduje się gdzieś w mieście Argos. No, jest Argos jest gdzie? Dobra. Bez znaczenia. I tak są to poza naszymi... No, poza naszym zasięgiem w tym momencie. Niepotrzebnie to przyjechaliśmy. Wracamy na nasz statek i lecimy po misji głównej. Jak myślałem, to było za wcześnie. Tutaj? Gdzie był nasz statek? Dobra, a tam. Okej. W pewnością wrócimy jeszcze do tych lokacji. Dobra. I wybieramy sobie jednak misję główną. Zróbmy misję główną. Zadania, proszę, główna misja. Jest to podróż ku wojnie. Mapa. Gdzie to jest? Tutaj. Musimy tutaj coś odnaleźć ważnego zapewne. O matko, co to było? Jakieś wieloryby i rekiny. Ho, ho, ho. Dobra, płyniemy sobie 2600. Daleko. By to was tylko nie zniechęciło, nie znudziło. Jaki to statek płynie z daleka widać? Pamiętacie? Niebieski żagiel. Z białą sową. Ateńskie. Ateńskie. A tam jest coś innego. Ale co? Nie pamiętam. Na pewno nie perskie. To chyba mogą być też jakieś handlowe albo jakieś takie.
Są też, słuchajcie, pirackie statki, ale ich w tym momencie ich nie widzę.
Change the face of it. If it's not Spartans, bandits, pirates.
One mają żagle brązowe, ciemnobrązowe.
Gods prepare us all.
Nawet te trzy statki ateńskie wyglądają, jakby blokowały przejścia.
Us today, Cassandra. The sea is calm and the winds are warm.
It's beautiful.
It is, my friend.
O, zniszcz ateńskie okręty. No dobra.
Sure is.
Wyzwanie.
The Athenians have blocked the entrance to the bay.
Słuchajcie, atak. Najlepiej jest pierwszy atak przeprowadzać taranując je. Więc cała naprzód. Strzałka, znaczy nie strzałka, tylko... No, cała naprzód i taranujemy. Proszę, tyle. Na początek teraz naciskamy, jak jesteśmy blisko, to po prostu naciskamy lewy przycisk myszy, szybko klikamy i oni strzelają nam. Jak są dalej, to musimy przytrzymać prawy, celować i puszczać. Trzymamy prawy, celujemy i puszczamy. O, i wytworzyło się takie miejsce, które ich bardzo boli, jak się tam trafi. I wtedy więcej energii się zużywa. Proszę. <laughs> Trafiony pięknie. I możemy go dokończyć. Nie musimy abordażować, chociaż... O! Raz on nas staranował. Będzie tego żałował. Za chwilę wam pokażę, jak się stawia kotwicę nad statkiem, to znaczy, że możemy robić abordaż. Ale zrobimy go na ten największy statek, to wam pokażę. Dwa zniszczone. Zobaczcie, statek też ma możliwość... A Q się chowamy. Jak widzimy, że strzały do nas lecą, to najlepiej się chować w Q. Ja już generalnie nie muszę, mam tak rozwinięty statek, że muszę tego robić. A zobacz, jak chce nas staranować, ustawiamy się równolegle do niego i już nie zabiera nam tyle energii, a czasami wcale. No, zaparkowaliśmy na jakiejś mieliźnie. O, już końcóweczka. Jeszcze chwila. I dobra, i teraz abordaż. Podpływamy blisko, mamy E, rozpocząć abordaż, przytrzymujemy i będziemy walczyli wręcz tym statkiem. Jak zabijemy wszystkim, automatycznie statek zacznie tonąć i wtedy szybciutko musimy wrócić na nasz statek, a to walka jak walka, każda inna. Użyjmy R naszego. Customer. No i tak, ktoś dostał zlecenie na nas.
Już nas ściga pierwszy najemca. Wiecie, z najemcami to jest tak, że na pewno mają przy sobie fajne rzeczy. Można im pozabierać. No, ten jakiś jest twardszy. I takiego kombusa mu załadujemy jeszcze. Wyrzucenie za burtę też jest śmiercią. Teraz tak, na końcu statku, każdy statek ma ileś takich skrzyń. Najmniejsze mają jedną, większe, tak jak to, mają dwie skrzynie. Największe mają trzy, jeszcze trzecia byłaby tam na samym początku. Musimy uciec, zanim ten statek zdąży tonąć. Uciekamy na swoją łódź i zobaczcie, zaczyna tonąć. I tak, i zadanie zostało wykonane.
What I've heard, Megaris is home to the fiercest fighting so far.
Podróż ku wojnie.
The Spartans are preparing for a final push to rid the region of Athenians.
Przejmujemy dowodzenie. Misja została zakończona. Trzy ateńskie statki broniące dostępu do portu zostały zatopione. Będzie wystawa, to jest trochę płytko. O, tak. Jeszcze wystaje maszt. Trochę tu jakieś ciała czy coś tam powypływało, a tutaj się zaraz będą rzucać na nich rekiny. A naszym zadaniem jest to, już tutaj jest, jakieś rekinki sobie pływają. Płyniemy dalej do portu. Po drodze coś tam przeszukamy. I wchodzimy do portu. A tu na plaży, jak widać, dzieje się.
The wolf takes no prisoners!
No, znamy go. Znamy go, co? Z retrospekcji naszej Kasandry. Kto to był, poznajecie? To jest ten przybrany ojciec, który zrzucił ze skały własną córkę, a wcześniej pozwolił na to, żeby inny gość zrzucił mu syna.
See, the Athenian dog
Nikolas.
Fears you. He cowers in his Parthenon, surrounded by playwrights and sophists. He dares not face you with honor on the battlefield. He knows you are too strong. He knows Athens' days in Margolis are numbered. And he knows Athens is next!
A kto to jest ten drugi gościu? Młodszy? Jak myślicie?
You destroyed the Athenian blockade.
Bo ten właśnie.
They were in my way.
Sparta owes you thanks. Dike has blessed you, my friend. You arrived in time to watch my pater achieve a glorious victory.
Ojciec. <laughs> No nie powiemy mu tego chyba. Albo powiemy.
If Nikolaos is your father, I guess that makes you my brother.
Did you take a blow to the head during battle? What are you talking about?
The wolf is my father as well as yours.
Ridiculous. Before he adopted me into his home, he had two children, and they both died in Sparta many years ago.
Troszeczkę się mylisz.
Except for the one standing before you now.
You almost fooled me, but I wasn't born yesterday, Misthios. Let's stick to the subject of why you're here. What is a mercenary doing sailing into a war they aren't being paid to fight in? Tell me why you're really here before I cut you down for wasting my time.
Chcę się spotkać z wilkiem.
I've come to meet the Wolf of Sparta.
Ale śmieszne. Ale śmieszne.
You cannot simply meet with Nikolaos. He has command of the entire Spartan army. If you truly came all this way to meet him, you might be disappointed.
Are you sure you're in charge here? You don't strike me as a typical Spartan. Perhaps it's best if I just talk with Nikolaos.
A sense of humor is not a trait I see being useful for a sellsword. If you're here to earn drachmae, though, I could make use of a capable mercenary. The fleet might be destroyed, but Megaris is firmly in Athenian control. We need to weaken their position if we are to take to the field and drive them back to Athens.
Co możesz mi powiedzieć swoim ojcu?
Your father, who is he exactly?
Nikolaos, the Wolf of Sparta. He was impressed with my skill when I was a boy and took me under his wing. He trained me himself and eventually adopted me into his house. He is my father and mentor.
Też przybrany.
I live to make him proud.
Podobnie jak ona.
Surely you've heard.
Ale o tym jeszcze nie wiecie.
Just rumors, really.
I doubt they do him justice. He is a great warrior and a greater general. I would follow him to the gates of the underworld.
Jak wygląda sytuacja?
How goes the war effort?
The Athenian blockade was a desperate attempt to stop our advance through Megaris. Now we can prepare to drive them from this region once and for all. Our forward scouts are identifying key targets in preparation for our assault. Under the Wolf's command, we shall be victorious.
Powiedz do czego potrzebujesz najemniczki.
Why do you need a mercenary to do that? You seem to have plenty of soldiers at your disposal.
It's not a question of manpower. The Megarians are our allies. We do not want to commit troops until we know victory is assured. My scouts are already locating key targets that we can hit.
Jestem gotowa do służby.
I'm ready to serve. Together we will ensure that Sparta is victorious.
You're a different kind of Misthios, aren't you? You're just what we need to help deal with that meddling Athenian mercenary. If we can draw the leader out and eliminate him, we will crush the Athenians on the battlefield and drive their forces all the way back to Athens, destroying their supplies, stealing their war chest, and killing their elite troops should leave him vulnerable. Take this and present it to my scouts. If you find them in the field, be sure to check for new information. They might also have need of your skills.
Gdzie znajdę przywódcę Ateńczyków?
Where is the Athenian leader?
He is in Megara, hiding behind stone walls and a full garrison of troops. But if you kill his troops, destroy his supplies, and steal his riches, then he'll be open to attack.
Jakie rodzaje zaopatrzenia mam zniszczyć?
What supplies should I destroy?
Anything the Athenians need. Look for crates of supplies and weapons. The port of Nicaea in the valley of King Lelech would be a good place to start. It's where their supplies come into the region.
I którą skrzynię mam okraść?
This chest you want me to steal. Why is it so important?
An army is made of men that need paying. Take away the drachmae, and they lose all the will to die for other men's ambitions.
Tak, nikt nie będzie walczył za darmo.
The Athenians keep their treasure well guarded in the fort at the foot of Mount Gerania.
Wiem już, co mam robić.
I think I know what must be done.
Remember, every Athenian soldier you eliminate will also help us achieve victory.
Okej.
And once I've brought the Athenians to their knees for Sparta, I'll get that meeting with Nikolaos. Or you'll be next.
Send those Athenian dogs to Hades, Misthios. Do this, and the wolf will personally see to it that you are rewarded.
Dziękuję, dziękuję, że tak za niego mówisz. Oj, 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 oj. No dobra. Jakąś pieczęć dostaliśmy, skończyliśmy zadanie Podróż ku wojnie.
If I want to get close to the wolf, I'll have to help Stentor defeat the Athenians. I shouldn't waste any time.
I dostaliśmy nowe zadanie. Okej. Jeszcze coś wyskoczy? Nic. Dobra. To na tą chwilę w tym odcinku kończymy. W następnym polecimy oczywiście dalej po misji. Naraz subskrypcję i wiecie, co robić. Pa.